W tym odcinku kolejne 10 tysięcy złotych wrzucone w polskie akcje. Co i dlaczego kupiłem tym razem? Coraz lepsze perspektywy dla polskiej gospodarki. Czy na polskiej giełdzie mamy szansę na euforię i jaki jest mój typ inwestycyjny w przypadku wystąpienia takiego scenariusza? Zapraszam na 29 odcinek portfela publicznego kanału Zawód Inwestor. No witam i po raz 29 przypominam, że mimo tej rynkowej korekty jesteście o kolejne 2 tygodnie bliżej swoich finansowych, inwestycyjnych celów. Czas mija bardzo szybko, więc warto wykorzystać ten proces na naszą korzyść. Fajnie, że się słyszymy. Zanim zacznę, pozwolę sobie jak zwykle poprosić o 1500 łapek w górę, subskrypcji i komentarze. To bardzo pomaga wciągać nowe osoby do świata inwestycji. Mówię o tym w każdym materiale, ale wasza aktywność jest kluczowa w funkcjonowaniu tego kanału. Postaram się za to przekazywać tu jak najwięcej wiedzy i pokazywać różne strategie inwestycyjne w pełni transparentnie. No i oczywiście zawsze to będzie darmowe. Żeby później nie przerywać materiału, wspomnę jeszcze, że partnerem kanału jest XTB, czyli dostawca według mnie najlepszego konta maklerskiego dla początkujących, na którym możemy kupować akcje i ETF-y bez prowizji do aż 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu. Jeszcze kilka lat temu trzeba było liczyć się z wysokimi prowizjami na kontach maklerskich, więc to jest naprawdę fajna oferta. Link zostawiam w opisie, z góry dzięki za wsparcie i już przechodzę do materiału. No to czas na komentarz dotyczący polskiego rynku. Zgodnie z tym, o czym mówiliśmy w tamtym roku, w danych zaczęło być widoczne ożywienie gospodarcze, a dynamika polskiego PKB w pierwszym kwartale 2024 roku delikatnie przebiła oczekiwania analityków i wyniosła 1,9%. Niedawno Komisja Europejska podniosła też prognozy dla polskiego PKB do 2,8% w 2024 roku i 3,4% w 2025. O takim wzroście może pomarzyć zachód Europy, bo w strefie euro ten wzrost PKB ma wynieść średnio 0,8% w 2024 roku. Co najlepsze, wydaje się, że mamy szansę na taki naprawdę długi okres wzrostu gospodarczego. No inaczej niż to było po okresie pandemii. Wtedy wzrost gospodarczy i hossa na giełdach były napędzane zerowymi stopami procentowymi. Teraz w fazę ożywienia gospodarczego weszliśmy z dosyć wysokimi poziomami stóp procentowych i jeżeli uda się opanować inflację, no to będziemy mieć narzędzia, aby ten wzrost gospodarki odpowiednio stymulować. Ja obecnie zakładam, że szczyt dynamiki wzrostu PKB wypadnie gdzieś w 2025 roku, ale później nadal będzie utrzymywać się wysoko. Zakładając ten wyżej wymieniony scenariusz, pożegnałem się mentalnie z poziomami WIG-u czy cen poszczególnych akcji sprzed tej hossy i zacząłem patrzeć na polskie akcje na zasadzie czystej karty. To podejście jednak nadal doprowadziło mnie do przekonania, że zdecydowanie nie można powiedzieć, że na polskiej giełdzie jest drogo i biorąc pod uwagę wszystko to, co powiedziałem wcześniej, Nadal odważnie będę akumulował akcje z naszego rodzimego rynku. Średnia cena do zysku dla całego WIG-u wynosi w tej chwili 11,5, a no tak średnio ten wskaźnik historycznie oscylował raczej około 14 punktów. 11,5 to cały czas dosyć atrakcyjny poziom, szczególnie jeżeli zakładamy, że zyski spółek będą rosły w kolejnych latach, do czego no wydaje się, że jest całkiem dużo przesłanek. Oczywiście sektorowi bankowemu może być trudno zachować dynamiki wzrostu wyników, ale do gry powinny wejść spółki z innych sektorów. Jeżeli na przestrzeni kolejnych kwartałów dojdzie do jakichś euforycznych wzrostów, to będę na pewno rewidował te swoje poglądy, no bo musicie wiedzieć, że moje przywiązanie do rodzimego rynku akcji wynika przede wszystkim z tego, że widzę tu okazję. Jeżeli wyceny polskich firm zniwelowałyby w dużym stopniu lukę, jaka dzieli je od zachodnich spółek, to na pewno zacznę szukać innych okazji i bardziej dywersyfikować się geograficznie. No bo umówmy się, że niestety nie mamy w Polsce liczących się firm technologicznych, które miałyby szansę podbić cały świat. No i taką główną przewagą naszej giełdy były i według mnie nadal są niewiarygodnie niskie ceny spowodowane niechęcią zagranicznych inwestorów i strachem rodzimych uczestników rynku kapitałowego. Z jednej strony cieszę się z tych coraz większych napływów na nasz rynek i ze wzrostu zainteresowania giełdą, a z drugiej trochę mi szkoda, bo już trudniej jest kupować akcje, które w kilka lat spłacały się z samych dywidend. Jako że mam w portfelu Dom Development, no to śledzę trochę rynek nieruchomości i może dzisiaj jeszcze powiem kilka słów na ten temat. Dosłownie ze 2 miesiące temu wspominałem w którymś odcinku portfelowym, że sam w obecnie panujących warunkach bałbym się inwestować na rynku nieruchomości ze względu na to, że niezadowolenie społeczne spowodowane trudną sytuacją mieszkaniową sprawi, że tym rynkiem zajmą się politycy i faktycznie okazuje się, że obecnie poważnie rozważana jest ustawa antyfliperska i wycofanie się z tego kolejnego programu mieszkaniowego, czyli tam tego chyba kredytu 0%. Moim zdaniem schłodzenie na tym rynku jest wręcz wskazane. Z tego co ostatnio czytam, to spadają średnie ceny najmu, co przy rosnących cenach nieruchomości obniża potencjalną rentowność dla nowych inwestorów, a przy posiłkowaniu się kredytem pewnie powinienem powiedzieć, że zwiększa stratę. Oczywiście patrząc na sam zwrot z najmu. No i po co na kanale giełdowym mówię o rynku nieruchomości? Nie wiem. A tak poważnie, ja tu upatruję minimalną szansę na jakiś przepływ kapitału z rynku nieruchomości na giełdę. Sam dawniej nie wierzyłem w takie teorie, ale teraz faktycznie wydaje się, że o ile przez ostatnie 10 lat kupno kawalerki na kredyt spinało się w Excelu, tak teraz już to chyba nie jest takie proste. Ja zresztą odkąd dysponuję pieniędzmi, które teoretycznie pozwalałyby na myślenie o kupnie nieruchomości pod wynajem, raczej zawsze decydowałem się na zakup akcji deweloperów. Jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie, ale sam chciałbym, żeby w przyszłości to raczej giełda stawała się tym pierwszym wyborem inwestycyjnym, no chociaż do tego potrzebne są lata rozwoju tego rynku i budowy zaufania, Bo wydaje się, że nadmierne zainteresowanie inwestorów i spekulantów takim dobrem pierwszej potrzeby jak mieszkania trochę obecnie zaburzyło pewną równowagę społeczną. Żeby nie było, sam mam od kilku lat mieszkanie, więc nie płaczę, ale też myślę o młodych osobach, które chyba nie powinny na samym starcie życia brać na barki 30-letniego kredytu, który pochłania większość zarobków, a czasami nie ma się po prostu innego wyboru. No, w każdym razie wszystko, co powiedziałem do tej pory, w bardzo odległy sposób prowadzi mnie do wniosku, że jeżeli zakładam kolejne 10 lat rozwoju Polski, to nadal powinienem kupować akcje, bo jest duża szansa, że po tym czasie polskie indeksy będą dużo, dużo wyżej niż obecnie, a do grona pozytywnych dla giełdy tendencji być może dołączy przepływ inwestorów z rynku nieruchomości na rynek akcji. Jako że to jest mój dziennik czy pamiętnik inwestycyjny, to może jeszcze dodam, że widzę niestety coraz więcej przesłanek ku temu, że w pewnym momencie po 16 latach przerwy możemy doświadczyć na polskim rynku euforii. Obserwując ten rynek z każdej strony, widzę po prostu, że coraz więcej osób zaczyna swoją przygodę inwestycyjną, widząc okazję na polskiej giełdzie. No i o ile jeszcze niecałe 2 lata temu internet był pełny komentarzy wyśmiewających inwestorów w polskie akcje, tak teraz wszystko ucichło, a osoby, które nie chciały kupować dobrych spółek przy cenie do zysku 4 czy 5, teraz kupują je przy tym wskaźniku w okolicach 10 czy 12. Użyłem tam przed chwilą słowa niestety, bo o ile teraz wszystko jest na razie fundamentalnie uzasadnione, o tyle euforia jest trudnym czasem dla długoterminowego inwestora. Z jednej strony przydałoby się faktycznie być na tym rynku akcji bez przerwy, bo takie podejście wspiera statystyka. Z drugiej strony podczas euforii bardzo trudno jest dokupować, a wysokie wyceny skłaniają raczej do sprzedaży akcji. Jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, to na pewno będę to tutaj relacjonował i dawał znać, co ja dokładnie robię i dlaczego. Jeżeli uznam, że polskie akcje są zbyt drogie, to też na pewno u mnie to usłyszycie. Pamiętajcie też, że to są tylko moje przemyślenia i wcale nie musi się stać tak jak mówię, ale ja staram się być mentalnie gotowym na wiele scenariuszy. Jednym z moich pomysłów inwestycyjnych na wypadek euforii, który w ogóle jest w publicznym portfelu, a ostatnio o nim w ogóle nie wspominałem, jest ETF na indeks SWIG 80. Co prawda ma on dosyć wysokie koszty zarządzania, bo nieco ponad 1% rocznie, ale musicie wiedzieć, że SWIG 80 jest niesamowicie silnym indeksem i w długim terminie zachowuje się podobnie do Nasdaqa, czyli o dziwo jest w światowej czołówce. Jeżeli zakładamy w pewnym momencie napływ na giełdę takich zwykłych ludzi szukających sposobów na szybkie wzbogacenie się, no to SWIG 80 będzie sporym beneficjentem takiego scenariusza. Ja ten ETF kupuję, kiedy nie mam pomysłu na konkretną spółkę. Na razie jestem z niego zadowolony, bo w rok urósł o 13,6%, a to był raczej słabszy rok tego indeksu.
Sam jakoś specjalnie go nie akumuluję, bo na razie skupiam się na budowie solidnego portfela dywidendowego, który zapewni mi zupełną wolność finansową. Później, mając zupełny spokój mentalny, będę na pewno dużo bardziej skłonny do inwestowania takiego bardziej wzrostowego. No to co, może przejdźmy do zakupów. Tym razem do portfela trafił pakiet akcji spółki Cognor za około 3000 zł po 8 zł 10 groszy za akcję. Tutaj niezmiennie bardzo podobają mi się inwestycje realizowane przez tę spółkę i czekam na przyszły rok, kiedy uruchomione będą wszystkie moce produkcyjne, a popyt na stal powinien być już dużo większy, chociażby ze względu na inwestycje realizowane w ramach KPO. Oprócz tego dokonałem trzech kolejnych zakupów akcji XTB, w tym jeden pakiet za 3000 zł udało mi się kupić niemal na samym szczycie za 75 zł. Może od razu wyjaśnię, że akcje kupowałem na swoim koncie IKZE, a więc nie zapłacę podatku od dywidendy. Na zwykłym koncie maklerskim raczej unikam kupowania akcji tuż przed wypłatą dywidendy. Co do tego kupna na szczycie, to czytając różne fora internetowe i widząc, jak ludzie czasami potrafią panikować podczas kilkuprocentowego spadku ceny, cieszę się, że ten czas już jest za mną, bo z czasem człowiek robi się taki spokojniejszy. To, czego będzie mógł nauczyć się ktoś, kto wróci do tego filmiku powiedzmy za rok czy 2 lata, to po pierwsze nie miało to zupełnie żadnego znaczenia, czy kupiłem blisko lokalnego szczytu, bo kurs za sprawą rozwoju czy regresu firmy jest obecnie sporo wyżej lub sporo niżej. To dla kogoś, kto będzie słuchał tego za rok czy tam 2 lata. Po drugie, wcześniej za około 12 tysięcy złotych kupiłem akcję dużo taniej i to jest normalne, że jeżeli budujemy pozycję na przestrzeni czasu, niektóre akcje kupimy w lepszych, a niektóre w gorszych momentach i nie da się tego po prostu przewidzieć. Jeżeli firma, którą kupujemy, nie jest wyceniona jak bańka i będzie się długoterminowo rozwijać, to nie będzie miało ostatecznie znaczenia, czy kupiłeś spółkę na tygodniowym szczycie czy tygodniowym dołku. Po trzecie, nikt nie zna przyszłości, włącznie z blogerami, youtuberami, więc warto podejmować własne decyzje. Oprócz tego zakupu na szczycie dokonałem też dwóch innych zakupów XTB po 2000 zł. Jednego przed odcięciem dywidendy za 67 zł, a drugi zakup to już po odcięciu dywidendy za 67 zł i 88 groszy. Tym samym w XTB mam już zainwestowane w portfelu publicznym niecałe 20 tysięcy złotych. Nie wiem, czy to <laughs> będzie dobra decyzja, ale wreszcie trafiłem na spółkę, która ma ambicje podobne do moich prywatnych. To znaczy XTB chce wygrać wszystko, co jest do wygrania i miejmy nadzieję, że ich ambicje pokryją się z rzeczywistością dużo bardziej niż moje. Ja ostatecznie trochę liczę na to, że zadziała efekt skali, bo XTB pozyskuje jakieś nieprawdopodobne masy nowych klientów Więc widzę szansę na to, że w przyszłości wyniki staną się bardziej stabilne, to znaczy, że każdy kwartał będzie zyskowny, a dodatkowo zyski będą rosły rok do roku. Według mnie XTB działa w tej chwili bardzo dobrze, bo stara się wykorzystać, wydaje mi się, rosnące zainteresowanie rynkiem finansowym na świecie. To zainteresowanie jest dosyć naturalne, bo od kilkunastu lat na największym rynku świata trwa prawie nieprzerwana hossa. Pamiętajcie też proszę, że nic co tu mówię nie jest poradą inwestycyjną i mimo że wydaje się, że ja kupuję tego XTB bardzo dużo, no to musicie wiedzieć, że cały czas ta pozycja stanowi w moim całym portfelu jakiś niewielki procent. Mówię o tym dlatego, że jeżeli coś pójdzie nie tak i XTB spadnie o 60%, to dla mnie będzie to oczywiście odczuwalne, ale nie będzie to tragedia. A dla kogoś, kto zbuduje portfel tylko z tej spółki, taka zabawa może skończyć się bardziej nieprzyjemnie. Przejdźmy już może do podsumowania portfela. Zysk utrzymał się na podobnym poziomie co w zeszłym odcinku, czyli wynosi około 23 tysięcy złotych. Natomiast wartość portfela po kolejnych zakupach to już 176 tysięcy złotych. Myślałem, że zysk wypadnie dużo gorzej, bo przez ostatni tydzień niemal wszystkie pozycje w portfelu zaliczały korektę, ale ostatecznie na plus bardzo mocno zadziałał Elektrotim. Okazuje się, że ta spółka urosła już o 100% od mojej średniej ceny zakupu i w zysku nominalnym wyprzedziła XTB. To, co widzicie, to jest typowy obrazek w czasie hossy. W portfelu są oczywiście pozycje stratne, bo niemal nie da się ich uniknąć, jeżeli chcemy być zdywersyfikowani, ale łączna strata na tych pozycjach to tylko połowa zysku wygenerowanego w tym momencie przez najsilniejszą spółkę, czyli właśnie Elektrotim. Ostatnio po euforycznych wzrostach spadał Dom Development, prawdopodobnie pod wpływem możliwego wstrzymania programu Kredyt 0%. Ta spółka jednak poradzi sobie w długim terminie niezależnie od rządowych programów. Tutaj niestety cena odjechała tak całkiem poza obszar moich zainteresowań. Poczekam pewnie na jakiś gorszy sentyment do rynku nieruchomości i wtedy dokupię te akcje. Jeżeli macie ochotę w podobny sposób śledzić swój portfel, to ja używam do tego aplikacji MyFund i będę wdzięczny, jeżeli skorzystacie z mojego linku pod opisem filmu. Pierwszy miesiąc jest zupełnie gratis na wypróbowanie, a później 20% zniżki na pierwszy abonament, który swoją drogą też nie jest jakiś drogi. Warte odnotowania jest także to, że Mobruk ogłosił wypłatę dywidendy w wysokości 13 zł i 17 groszy na akcję. Od Mobruku zdecydowanie oczekuję w tym i przyszłym roku poprawy wyników za sprawą inwestycji i poprawy ogólnej koniunktury gospodarczej, bo jeżeli w takich warunkach przychody miałyby nadal spadać, no to pod koniec przyszłego roku rozważałbym pozbycie się tej spółki, no ale to jest scenariusz mało prawdopodobny i cały czas jestem pozytywnie nastawiony do przyszłości Mobruku.
Jednym słowem, czekamy na kolejne raporty. Nie pamiętam, czy zdążyłem o tym ostatnio powiedzieć, ale dosyć kiepskie wyniki opublikował Wittchen. Mimo to ta wysoka dywidenda na pewno będzie trzymać kurs w ryzach do końca lipca. Powodem słabszych wyników był wzrost kosztów działalności. Niestety spółki z sektora handlu detalicznego bardzo mocno odczuwają podwyżki płacy minimalnej. Z drugiej strony w przyszłości ten sam czynnik być może przyniesie Wittchenowi więcej przychodów, bo ludzie po prostu będą wydawać więcej pieniędzy. Ten słaby kwartał traktuję na razie jako wyjątek niż regułę i na razie większe prawdopodobieństwo przyznaję scenariuszowi umiarkowanemu, to znaczy, że przychody będą stabilnie rosły, ale nie jakoś dynamicznie. Wsparciem dla wyników może być ogromna popularność i moda na podróże zagraniczne, bo 50% przychodów Wittchena to sprzedaż walizek. Drugi i trzeci kwartał mogą być już wspierane przez ten segment działalności. Oprócz tego trzeba oczywiście wspomnieć o dywidendzie od XTB wynoszącej aż 5 zł i 2 grosze na akcję, która wpłynie do portfela publicznego 20 czerwca. Będzie to pierwsza taka naprawdę znacząca dywidenda w wysokości łącznie 1700 zł netto, a więc starczy spokojnie na kupno kolejnego pakietu akcji, chociaż nie wiem, czy to będzie reinwestycja w XTB. Zgodnie z zapowiedziami kula zaczyna się toczyć, chociaż trzeba będzie poczekać kilka lat, żeby kwoty dywidendy były znaczące w porównaniu do dopłat do portfela, ale metaforyczne sianie i później czekanie aż urośnie i zbieranie plonów jest moim hobby. W ogóle jak się przez dłuższy czas podejmuje takie rozsądne decyzje, to czas zaczyna być sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. I o ile dawniej pamiętam, że w Sylwestra zawsze czułem nostalgię, że minął kolejny rok, o tyle teraz raczej czekam na ten kolejny rok z pewną dozą niecierpliwości. Z innych statystyk portfela to chociażby maj był ósmym miesiącem wzrostów tego portfolio z rzędu i przy okazji przyniósł największy zysk nominalny wynoszący aż 9000 zł. Ciekawe, jak długo utrzyma się ta seria wzrostowych miesięcy. Tak jak wspominałem, wzrosty z jednej strony są przyjemne, ale z drugiej, jeżeli większość z Was, włącznie ze mną, jest dopiero gdzieś na początku budowania majątku, no to zdecydowanie bardziej powinniśmy się cieszyć ze spadków. Do portfela dopłaciłem łącznie 153 tysiące złotych, a jego wartość to już 176 tysięcy złotych. Buduje się więc powoli coraz większa poduszka bezpieczeństwa, która powinna utrzymać ten portfel przez jakiś czas na powierzchni w razie wystąpienia bessy spowodowanej jakimś niespodziewanym wydarzeniem. Mówię o tym nie dlatego, że jakoś specjalnie boję się być na stracie, ale jednak ujemny zysk w portfelu publikowanym publicznie będzie pewnie w jakiś sposób obciążający psychicznie, no ale to też jest cena, jaką się płaci za bycie na giełdzie. No i teraz statystyka, z której jestem najbardziej dumny, bo od niemalże miesiąca portfelowi udaje się wyprzedzać indeks SP500 o 3,5 punkta procentowego, a wynik portfela coraz bardziej zbliża się do Nasdaqa. Dla dalszych losów tego wyścigu kluczowe będzie to, jak zachowa się ETF na amerykańskie obligacje DTLA, którego mam sporo w tym portfelu, i czy zakupy dokonywane w drugiej połowie tego roku na polskiej giełdzie będą dobrymi wyborami.
Muszę się pilnować, żeby cały czas trzymać się swojej strategii, bo ja zwykle kupuję podmioty, w których widzę potencjał do wzrostu wyników, a więc także kursu akcji dopiero za jakiś czas, na przykład za rok. Tak jest chociażby obecnie z firmami przemysłowymi w Polsce, którym tak mocno się przyglądam. Dajcie znać, jak radzą sobie wasze inwestycje. Ja z tych swoich na tym etapie jestem bardzo zadowolony, chociaż jeżeli hossa ma trwać nadal, to będę chciał ją maksymalnie wykorzystać do zbudowania sobie właśnie takiej sporej poduszki z zysku na przyszłość, to może już zawsze udałoby się utrzymywać ten portfel na plusie. Dla początkujących pewnie brzmi to trochę dziwnie, ale naprawdę im dłużej takie dobrze skonstruowane portfolio żyje, tym większa szansa na dodatni wynik. Tak jak zawsze wspominam, statystyka jest tutaj po naszej stronie. Mam jeszcze prośbę, żebyście oglądali, nadrabiali i komentowali wszystko, co wrzucam, bo każdy odcinek na tym kanale to jakiś kolejny puzelek do całości takiego, wydaje mi się, racjonalnego sposobu inwestowania i myślenia. Wiele rzeczy na tym kanale powtarzam wielokrotnie, ale tutaj będzie kolejna rada poparta moim własnym doświadczeniem. Jeżeli sam stwierdzam, że jakaś treść jest dla mnie ważna, to przerabiam ją wielokrotnie i wracam do niej co jakiś czas. Nam tutaj nie chodzi o usłyszenie informacji i zapomnienie ich jak w szkole, tylko o studiowanie w pełnym tego słowa znaczeniu, czyli przyswojenie, dogłębne przemyślenie, a następnie wykorzystanie tych informacji w praktyce w swoim życiu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Starałem się tutaj być dosyć konkretny. Słyszymy się już niebawem. Cześć.